Proszę wstać, sąd idzie. Nie wy, nie wy, nie to tak. Proszę siadać, sąd idzie. Proszę bardzo, przedstawiam Państwu pani sędzia Anna Maria z Czerwonych Gitar. Proszę bardzo tu zasiąść. Przed Państwem sąd, pani sędzia ma głos.
Otwieram posiedzenie sądu na sesji wyjazdowej. Proszę wprowadzić oskarżonego.
Proszę bardzo. E, Państwo pozwolą, oskarżony. Cześć. Cześć, Bychu. Cześć. Cześć, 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 cześć. Przedstawiam Państwu, bardzo mi miło. Tak.
Witam oskarżonego.
Ja wiem, ale
No nie. Kopę lat, kopę lat, kopę lat.
Dobra, chodź, bo wiara cię tu denerwuje do góry.
To ja bym poprosił ten trzeci, tak?
Cześć, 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 cześć.
A to, to, a właśnie.
Oskarżony, no proszę zająć miejsce.
Tylko się ubierze, nie? Bo to jakoś wyglądał.
Tak, proszę się ubrać i zająć miejsce.
Tak, no.
Ojej.
Czarny charakter.
Oskarżony jest oskarżony o to, że dnia szesnastego lutego bieżącego roku w delikatesach przywłaszczył sobie i spożył w celach konsumpcyjnych dwadzieścia pięć deko wątrobianki wyborowej we flaku. Czy oskarżony przyznaje się do winy?
Zgłaszam protest.
<laughs> Dobra, dobra. A no więc jak?
Co jak?
No, przyznaje się oskarżony, czy nie?
Poproszę o drugi zestaw pytań.
<laughs> No.
Nie.
Jednak się oskarżony przyznaje.
Poczek... Poczekam, zobaczymy, pożyjemy.
Oj, nie wiem, czy pożyjemy.
Zgłaszam protest.
Dobra, dobra.
Dziękuję bardzo, kolego, dziękuję bardzo.
To, to teraz głos zabierze oskarżyciel publiczny. Proszę, panie prokuratorze. Panie prokuratorze?
Wysoka sędzia, wysoki sądzie, szanowny kolego, drogi oskarżony, szanowna ławo, panie, panienki, panowie. Otóż najogólniej nasze społeczeństwo można podzielić na przestępców czynnych i biernych. Proszę Państwa, do e, przestępców czynnych należą ci, to, co siedzą, a do biernych ci, co stoją. Poza tym wśród przestępców możemy wyróżnić trzy grupy. Rzezimieszków, złodziejaszków i cała reszta należy do trzeciej grupy. Może zatrzymam się na początku na grupie złodziejaszków. W grupie tej można wyróżnić następujące podgrupy. Podgrupa A – posiadacz, podgrupa B – kieszonkowiec i podgrupa C – kasiarz. Pokrótce scharakteryzuję poszczególne podgrupy. Podgrupa A – posiadacz. Utrzymuje się z pracy rąk własnych, obecnie gatunek na wymarciu. Podgrupa B – kieszonkowiec. Utrzymuje się z pracy rąk własnych i kieszeni cudzych. I podgrupa C – kasiarz. Kasiarz, jak sama nazwa wskazuje, składa się z narzędzia ręcznego i kasiarza zasadniczego. Poza...
Czy, czy pan prokurator mógłby się streszczać i, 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 i mówić na temat oskarżonego?
Mógłbym. Pani sędzia, sędzio, sędzia, otóż wysoka, niska, tak? Otóż oskarżony, nie widzę oskarżonego, dopuścił się czynu wysoce karygodnego, jak słyszeliśmy, jakim jest przywłaszczenie sobie i spożycie, i to w celach konsumpcyjnych, dwudziestu pięciu dekagramów wątrobianki wyborowej we flaku. Żądam dla oskarżonego kary śmierci.
Czy oskarżony przyznaje się do winy?
A czy mógłbym prosić o drugi zestaw pytań?
A to, to proszę bardzo, jak zwykle pytania zdeponowaliśmy u notariusza pana prezesa Cichosza. Bardzo proszę, panie prezesie.
Dziękuję. E, proszę Państwa, dwa zestawy pytań. E, dziedzina prawo i życie. O, proszę, to nie to, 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 to moje. E, o, proszę bardzo.
Aha.
E, nagroda dwadzieścia pięć lat.
Proszę bardzo. I, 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 i jedna koperta dla pana.
Odwrotnie, no, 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 jak tu, co to się tu porobiło?
Tak. No. Proszę do kabiny. Ma pan na odpowiedź prawidłową trzy sekundy.
Proszę zamknąć się w kabinie.
Czy pan mnie słyszy?
Tak, tak, nie słyszę.
Bardzo dobrze. A oto pytania. Jakie, ja, ja, jakie rozróżniamy rodzaje flaków?
Jak mnie pamięć nie myli, mamy trzy rodzaje flaków. Tak zwany superflak z wysokoudarowej folii winidurowej, flak typu standard z folii aluminiowej i flak typu hi-fi kompakt z bibuły.
Niestety czas minął, proszę wyjść z kabiny. <laughs> Czy oskarżony przyznaje się do winy?
No, zgłaszam protest, Wysoki Sądzie.
No dobra, już dobra.
No.
No głos, głos ma obrońca. No.
Wysoki Sądzie, <clears throat> oto stoi przed nami człowiek. A ponieważ stoi, a nie siedzi, dlatego jest niewinny.
Czy mecenas mógłby krócej?
No, postaram się. Wnoszę o przesłuchanie świadka.
A, bardzo proszę. Zaprzysiąc świadka.
Proszę bardzo, świadek.
Niech świadek podniesie prawą rękę. Prawą rękę. I powtarza za mną. Przysięgam, że będę mówił prawdę, całą prawdę i tylko prawdę i że nie będę kłamać.
Już ja wiem, co mam mówić.
No, czy świadek zechciałby się przedstawić?
Zechciałby! Jestem pracownikiem sekcji dochodzeniowej i sekcji zwłok dział pił tarcowych i madeł ręcznych.
Czy, czy świadek może odczytać zeznania oskarżonego w śledztwie?
Mógłby. Oto zeznania. Pytanie, przyznajecie się? Odpowiedź nie. Pytanie, panie Franiu, dokręcić od was zwoje. Przyznajecie się? Odpowiedź A. Pytanie, panie Franiu, jest ze dwa zwoje. Przyznajesz się? Odpowiedź A. Wynika więc jasno, że oskarżony dwukrotnie powiedział tak, choć wydaje się, że ma trudności z wymową.
Wysoki Sądzie, wynika jasno, że oskarżony jest niewinny. Wnoszę o uniewinnienie z zawieszeniem.
Dobrze, powiesimy. Proszę wstać, ogłaszam wyrok. Sąd zawiesza rozprawę i udaje się na wizję lokalną.
Dziękujemy, dziękujemy.